Cześć, siema, z tej strony goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek. Tak, wiem, że dużo tych otwierań ostatnimi czasy, no ale sami wiecie, że no, wypuszczane są codziennie karty International Man of the Match, więc ja tutaj naprawdę chcę trafić jakąkolwiek, więc dopóki będę miał końce, dopóki będzie mnie stać na takie otwierania, no to będę je systematycznie robił. Dzisiaj do trafienia Man of the iMOTM, że tak to powiem, Muller oraz Brooks za wczorajsze mecze przeciwko Portugalii oraz przeciwko Ganie oczywiście. No i dzisiaj otworzymy sobie trzy paczki te za 35 tysięcy. Nim zaczniemy, chciałem was jednak bardzo serdecznie zaprosić na aukcję użytkownika Aremso, gdzie znajdziecie monety w naprawdę korzystnej cenie. Dodatkowo wysyłane są one z automatu, a więc na swój zakup będziecie czekać dosłownie do 5 minut. Link do aukcji macie oczywiście w opisie. No i bez zbędnego gadania otwieramy pierwszą paczkę za 35 tysięcy. No i mam nadzieję, że tutaj coś fajnego mi wypadnie, chociaż w jednej z tych trzech, no łącznie to one są 105 tysięcy kosztują, więc nie jest to tanie. W pierwszej paczce mamy Filipa Lama, więc 87 overall, wyślę go na listę transferową. Czy ktoś jeszcze ciekawy tutaj jest? Mignolet, Rami, masa kontraktów, które oczywiście sobie wezmę, no musicie to przecierpieć. Po prostu no, nie opłaca się discardować świecących kontraktów, to o tym pamiętajcie. Nawet jeśli macie ich miliony w klubie, to zawsze je możecie potem sprzedać za 300-400 końców. Modyfikatory oczywiście standardowo biorę. No i nic innego tutaj w tej paczce ciekawego nie ma, więc discard za 4000. Zobaczymy potem, po ile Lam chodzi. No ale łącznie z tej paczki wraz z kontraktami bez Lama to myślę, że około 10 tysięcy, więc Lam minimum za 25 tysięcy musiałby chodzić, żeby ta paczka mi się zwróciła. Paczka numer 2. Na razie najlepszy oczywiście prawy obrońca Bayernu Monachium. A kto wypadnie w paczce numer 2, widzimy już w tym momencie i mamy Akinfiejewa. Więc to jest paczka właśnie jedna z tych słabiutkich. Wezmę sobie tylko tutaj Dante. Krychowiak, no nie jest mi potrzebny. Ale Arevalo Rios. O, czyli ten, który dostał pierwszą czerwoną kartkę na obecnym mundialu za brutalny faul na jednym z zawodników Kostaryki. Tak? Tak. Dobra, leczenie sobie weźmy. Zobaczmy jeszcze te modyfikatory. SP na SPO i SPO na SP. Jak najbardziej dobrze. Stroje Monaco, very nice. Je sobie biorę, ale nic innego fajnego w tej paczce nie ma, więc ta paczka na pewno się nie zwróci. No i tymczasem, nie tym razem, ostatnia paczka, ostatnia za 35 tysięcy, ostatnia szansa na trafienie Müllera oraz Brooksa. No i zobaczmy, kto wypadnie w tej paczce. Oh, zobaczmy.
Javi Martinez. A więc zawodnik absolutnie nic warty. Coś jeszcze w ogóle w tym... Strasznie dużo świecących graczy. Ari. No na listę transferową cię wyślę, ale ty nic pewnie wart nie jesteś. Tachcidis. No nie. Kontrakty sobie wezmę. Więc wygląda na to, że najlepszym zawodnikiem, którego trafiłem w trzech paczkach za 35 tysięcy, jest prawy obrońca reprezentacji Niemiec oraz prawy obrońca reprezentacji Monachium, Philipp Lahm. Zobaczmy jeszcze teraz szybciutko, po ile właśnie Philipp Lahm chodzi. No i to by było na tyle w tym odcinku, po tej czynności, jaką zaraz wykonam. Gdzie on jest? Tutaj jest. Porównaj cenę. No i Philipp Lahm obecnie chodzi po, wydaje mi się, że około 20 tysięcy, więc no, otwieranie jak zwykle na minus, ale przynajmniej trafiliśmy zawodnika wysoko ocenianego, więc to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to zróbcie to, co do was należy. Mówi Goldzor, na razie i pa pa!